No witam Was wszystkich bardzo serdecznie w czwartym już odcinku z placementów w nowym secie TFT. No i dobra, kochani, jesteśmy już na karuzelce w czwartej gierce. Jeżeli chodzi o nasze mecze rozstawiające, czy udało nam się zgarnąć tą Seju? Idealnie. Sejuani z pięknym paskiem, ona powinna tutaj nam pomóc w wygrywaniu na early game'ie. W każdym razie, moi drodzy, zostawcie łapkę w górę na wstępie. Przypominam, że trwa maraton. Przed nami został jeszcze tylko ten i ostatni mecz rozstawiający. Także mam nadzieję, że w tym momencie zostawiłeś łapkę w górę, bo jeżeli nie, no to nie będzie piątego odcinka, byczku. Nie żartuję, ale oczywiście im będzie im więcej, tym będzie mi milej i może dam wam ten odcinek po prostu szybciej. Dodatkowo, jeżeli nie subskrybujecie kanału, to zachęcam do zasubskrybowania. No i co jeszcze? Co jeszcze? Zachęcam również do spojrzenia w opis. Tam macie link do Donate'a, do grupy na Facebooku związanej z TFT, do TikToka, także różne różności. Jeżeli chcecie mnie wspomóc, czy jeżeli chcecie po prostu no, jakieś fajne rzeczy, typu na przykład też turnieje TFT, tam macie link do stronki, także myślę, że naprawdę wiele ciekawych rzeczy. Moi drodzy, wiele ciekawych rzeczy też nam tutaj wydropiło. <laughs> Mamy również Olafa. Kurczę, no po raz trzeci już raczej nie będziemy go grali, także no kurde, nie, no nie, nie ma opcji. Już wiem, że to by mi pewnie oddało, po prostu LPki by się zgadzały, tylko że no minus jest taki, że chcę jednak wam pokazywać coś ciekawego tutaj, a nie cały czas grać jeden build, co nie? Mam nadzieję, że rozumiecie. I w ogóle mamy emblemat. Weźmy to. Dobra, szybka akcja to była, bo mamy piratów. Piraci, jak wiecie, zostali zmienieni, także to jest ciekawe. AFK? Czy chcemy AFK wziąć? Kurde. Co dostaniemy? 20 golda, 3 rundy. W sumie mamy Sunfire Cape'a. Mamy to. O, kurczę, szkoda, że nie mamy tylko czwartego levelu. I <laughs> zróbmy coś takiego. I weźmy to. I weźmy AFK, zobaczymy, jak tutaj uda nam się wygrywać takim teamem. No przynajmniej mamy ten Sunfire Cape, także nie jest źle. Jeżeli chodzi o frontline, mamy dwóch szybkostrzelnych, z czego Ezreal na drugim poziomie. No minus jest taki, że powinniśmy mieć czwarty level. To naprawdę jest must have, tylko że nie zdążyliśmy. No nie wiedziałem, że akurat AFK mi dropnie.
No ale jeżeli ludzie nie będą mieli jakichś mega wysokich poziomów, to powinniśmy sobie tutaj ładnie z nimi poradzić. Jak przegramy jedną gierkę, no to wiecie, tragedii nie ma. Jeżeli przegramy dwie, średnio. Jeżeli przegramy trzy, no to słabo, ale pierwsza gierka na naszym AFK wygrana, także zapowiada się to dobrze. A jeżeli to przetrwamy, no to dostaniemy 20 sztuk złota, co na pewno bardzo nam się przyda. Tak jest, tak jest. No i co? Mamy tutaj dwóch szybkostrzelnych, także może tym razem coś w nich. Mamy tutaj również Miraż. Też jest bardzo, bardzo ciekawy w tej grze. No, mega chciałbym obczaić, jak działają teraz ci piraci. Tylko że no byśmy musieli mieć jakieś augmenty pod to, dobre bardzo itemy, bo ten Miraż Pirata, on nam daje jakby te łupy fajne, tylko że minus jest taki, że nie daje nam nic poza tym, co nie? Jakby Miraż pod pojedynkowicza daje nam ten atak speed, jakieś AP i tak dalej, i tak dalej, różne rzeczy, leczenie. No a tutaj nasze jednostki tak de facto w walce nie zyskują nic. Także to jest jedyny minus. O kurde, no i co? Ja mówiłem, że nie będą porolowani i spójrzcie na to. Trzy jednostki na drugim poziomie. No to kurde, z takim frontline'em to ja tutaj dużo nie ugram. Dobra, ale jakby jeszcze jedna jakaś jednostka padła, to by było super. Ale no nie, nie ma opcji, nie zdążę. Ten Ezreal by... O nie, ile mu zostało? 58 HP, come on, no nie, najgorzej. No ale dobra, może chociaż tą trzecią rundkę uda nam się wygrać. Zobaczymy, na kogo będziemy mogli w ogóle grać. Gdzie my tutaj mamy mieczyki? Okej, teraz wstawi nam się Leona, także chociaż tyle, nam się wzmocni frontline. Na tego powinniśmy wygrać. Na tego nie wiem, chyba byśmy przegrali. Tutaj byśmy wygrali raczej. Tutaj no, czterech osiłków, nie wiem. Wydaje mi się, że bardziej byśmy wygrali niż przegrali. No i tutaj też powinniśmy sobie poradzić, także kurczę, no nie... Ha. Zależy, na kogo trafimy. Trafiamy na tego gościa. Także, no tak jak mówiłem, powinniśmy sobie poradzić. Zobaczmy. Jeszcze z tą Leoną, ona nieco nam tutaj tą żywotność frontline'u, w ogóle całej drużyny, no bo frontline to wiecie, jakby przekłada się na życie całej drużyny. No po prostu nam wydłuży, ulepszy. Także proszę bardzo, tylko jedna walka przegrana. Przetrwaliśmy tutaj te trzy rundki i poszło nam całkiem nieźle, no bo 94 HP, straciliśmy tylko 6 punktów zdrowia, a mogliśmy de facto nie stracić nic, bo no, było dużo zawodników, na których moglibyśmy grać i byśmy z nimi wygrali. No ale cóż, no nie ma co płakać, lecimy dalej i mamy packę. Ujujuj, ujujuj, mam nadzieję, że nikt jej nie weźmie, to ja bym sobie ją, kurczę, wziął.
Nikt jej nie bierze, typo. No nie, dobra, to był bait, jednak gościu ją wziął. To co ja bym chciał? O... Łuk, miecz? Kurde, nie ma nic. Może rękawiczkę wezmę. Rękawiczka posłuży mi do jakiegoś QSS-a, czy może jakiegoś Infinity Edge'a, coś w tym stylu. No na pewno się przyda, na pewno się przyda. A teraz zobaczmy, bo musimy coś zrobić tutaj z naszą kompozycją. Dobra, mamy już w tym momencie 43 golda, także jak widzicie, jest to naprawdę coś fenomenalnego. I co my byśmy mogli tutaj dostawić? No kurczę, gierka nam nie daje nic zbyt dobrego. <laughs> Nic nam tutaj nie pasuje, zdecydowanie nic nam tutaj nie pasuje. No dobra, to zostawmy tak jak jest. Zostawmy tak jak jest, po prostu będziemy mieli bardzo szybką ekonomię, bo już przed pierwszą rundą neutralną będziemy mieli 50 golda. I może jakiś gwiezdnych byśmy tutaj dograli, tylko byśmy potrzebowali osiłka. To wiecie co, po prostu ja wezmę sobie tego i niech będzie. Zobaczymy. I tych gwiezdnych po prostu pod Warusa. Chociaż to w takim wypadku niepotrzebnie wziąłem rękawiczkę. Ha. Nie wiem. Albo Ksaję bym sobie zagrał chętnie. Tylko Ksaję wtedy jak? Szybkostrzelni strażnicy? Tak jak graliśmy na PBE? Albo kawalerzyści? Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy, jak tutaj gierka nam się potoczy, co nam tutaj wydropi. Jest kolejny Jon. Kurde, ale ja potrzebuję czegoś, co mi pomoże tutaj w wygrywaniu. Wiecie co? Może walić tą ekonomię, wbijmy sobie next level i aktywujmy już tego miraża. I teraz otrzymujemy skrzynię Majka. To podejrzewam, że w tych skrzyniach nie będzie nic specjalnego. Podejrzewam, że będzie tutaj tak jak zwykle to było jakiś goldzik. Ale jeżeli będziemy mieli tych mirażów już więcej, no to sytuacja powinna wyglądać zgoła inaczej. Zobaczmy, jak sobie tutaj poradzimy. Nomzi pod kanoniera, także zobaczmy. Gościu tutaj pewnie jeszcze będzie dogrywał do tego lagunów i Keryzeri. Po prostu klasyczna kompozycja właśnie w nowym secie pod kanonierów. Dobra, tutaj przegramy. No niestety, stabilizację to my słabą zrobiliśmy, ale i tak 76 HP, full ekonomia już na walce ze skalniakami. Naprawdę nie jest źle, naprawdę jest wręcz bardzo dobrze. No ekonomicznie miażdżymy całą resztę naszych przeciwników, także miejmy nadzieję, że to po prostu nam się odpłaci w przyszłości. Dobra, mamy 2 golda, proszę bardzo, możemy sobie również tutaj kupić tego. To wiecie co? Zróbmy może coś takiego i będziemy mieli już 3 szybkostrzelnych oraz 2 z gildii. Dobra, tego nie będziemy grali jednak, rezygnuję z tego. I kurczę, 2 czy 3 golda my dostaliśmy, chyba 2, z tej skrzyni Majtka tylko, to jest całkiem nieźle. Ty, packa nam dropnęła. Kurde, to gdybyśmy mieli jeszcze tamtą, ale by było. Dobra, możemy zrobić lagunowego, teraz możemy zrobić jeszcze maga. Albo Miraż. O kurde, ty, mamy emblemat Mirażu. Miraż w pirata, ależ to brzmi dobrze. Ja bym bardzo chciał to zagrać. Tylko ja bym tutaj potrzebował dużo więcej w to właśnie. Ja bym potrzebował tutaj tej Leony chociażby na drugi level już. Co ja bym tutaj mógł dorzucić? To bym mógł dorzucić.
Klękną przede mną.
<laughs> To wiecie co? Zróbmy już level sobie. Mamy 6. level. Kusi mnie. Kusi mnie bardzo właśnie zagrać pod tych miraży. No bo Miraż pod pirata został zmieniony. Jeżeli nie oglądaliście odcinka ostatni przegląd zmian, czy coś takiego, po prostu ten film był w czwartek, jak wyszedł właśnie ten patch, na którym aktualnie gramy, jak wyszedł nowy set na serwery live. No to tam właśnie czytaliśmy o tym, że emblemat, w sensie ta chciwość pirata zostaje zmieniona. Teraz już nie działa to tak, że dostajemy samego golda i dostajemy go z każdą skrzynią, po prostu im lepsza skrzynia, tym więcej golda, tylko możemy dostawać powielacze bohaterów, itemy, no najróżniejsze, najróżniejsze rzeczy. Po prostu działa to właściwie, jakbyśmy dostawali łupy z piratów tych, co były kiedyś, co nie? Czyli po prostu jak się grało pod lustrik. Dobra, tutaj mamy do ataku i to by do naszej aktualnej kompozycji sprawdziło się idealnie, ale no ja nie wiem, czy my będziemy to grali do końca. Jednak kusi mnie bardzo ten Miraż. Chociaż kurczę, byśmy z tego też również mogli zrobić emblemat szybkostrzelnego, jeżeli byśmy dostali tylko łuk. To wiecie co? Dobra, zróbmy tak, zróbmy tak. Zróbmy to.
Bitwa jest bliska.
I teraz by się przydał... O, dobra, to jest fajne. To sprzedajmy, to sprzedajmy. Przydałby się jakiś...
Ten strażnik po prostu do dostawienia, co nie? Mamy QSS-a, ok. Zróbmy jeszcze jedną rolkę, ok, jest to. Jest również Idas. Dobra, wezmę Idasa. Wezmę Idasa sobie. Jak najbardziej. On może się tutaj nadać i może fajnie zadziałać. Dobra, czy my to wygramy? Powinniśmy wygrać bezproblemowo. Dobra, elegancko. No i Xayah. Xayah by się tutaj też również przydała jako czwarty szybkostrzelny. Ją zagramy najprawdopodobniej pod carry. Mamy na nią QSS-a już tutaj gotowego. Przydałoby się jeszcze Guinsoo oraz Giant Slayer najlepiej, ale to wiadomo, że może być ciężkie po prostu do zrobienia. Dobra, na razie zróbmy sobie coś takiego. Tą Kianę zostawmy, bo ona może się jeszcze przydać. Uuu, i dostaliśmy zdeterminowanego inwestora. To jest super itemek jako właśnie pierwszy tutaj z naszych migoczących łusek, bo migoczące łuski wątpię, że będziemy grali do końca, a z tego dostaniemy, uwaga, niech no ja tylko spojrzę, bo ten item dostał ostatnio nerfy, muszę sobie przypomnieć. 8 złota, nie, przepraszam, po 8 śmierciach dostajemy 10 złota, powielacz bohaterów, no i te diamentowe dłonie, co nie? No, także wydaje się bardzo w porządku takie coś. No i nasz Idas, niech tutaj pięknie nam tankuje, powinien sobie bardzo ładnie radzić. No i powiem wam szczerze, że ta nasza kompozycja, kurde, dobra, dobra, naprawdę fajna. I dobrze, że nie poszliśmy w ten Miraż, bo wiecie, mógłby się to okazać bait taki, że kurczę, zaczęlibyśmy w końcu przegrywać. A tutaj jednak mamy pewną taką kompozycję. Zobaczycie, że wyjdzie to in plus. Wiem, że jakby jest to nie pod content, zdecydowanie nie pod content, ale no jednak to są placementy i wolałbym tutaj wygrywać gierki, a nie robić jakiś content. Dobra, także ja wezmę sobie mieczyk, bo to się przyda do na przykład Giant Slayera. Ale możemy z tego zrobić również jakiegoś Infinity Edge'a na przykład, to też by było całkiem niezłe na Xayę zdecydowanie. No dobra, także co, lecimy dalej, moi drodzy. Co my tutaj mamy? Jest Hecarim. Ho, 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 ho. Dobre, dobre, dobre. Chciałbym to sobie tutaj dostawić. Dobra, także lecimy powolutku w level i lecimy do kolejnej walki. No i dobra, już widzę, że będziemy grali na Lagunowych i proszę Państwa, co tutaj gościu gra? Pod Nilach, co ciekawe. No i Nilach jest na przykład, no jest kurczę bardzo dobrym zabójcą, także w sumie się nie dziwię, ale łatwo tutaj sobie z nią poradziliśmy. Niestety dostajemy jeszcze stuna, ale nasz Idas bardzo, bardzo dobrze sobie tutaj tankuje. Z tym itemem i aktywnym strażnikiem, no to Naprawdę na ten etap gry jest to mega, mega, mega mocny frontline. Także super. Tego Hecarima dostawimy sobie w późniejszym etapie gry, kiedy już będziemy mieli Ksaję, żeby aktywować po prostu skrzydło gniewu. A na razie dostawiam sobie Kijanę, żeby aktywować nawałnicę. No i wydaje mi się, że to jest spoko rozwiązanie. No i uwaga, na kogo my tutaj gramy? Zobaczmy, co ten gościu tutaj gra. Migocząca łuska, strażnik, kanonier, nawałnica, smok. Czyli w sumie bardzo podobna kompozycja do naszej, tylko z tą różnicą, że my gramy szybkostrzelnych, a on gra kanonierów. No mam szczerą nadzieję, że uda mi się z nim wygrać, mimo tego, że on ma bardzo potężnego Gravesa na drugim poziomie z krwiopijcem, no jest to naprawdę jednostka potężna i niestety nam się nie uda. I kurczę, mega, chociaż... Dobra, ten padł, ale no nie, no sam Twitch to już sobie tutaj nie poradzi niestety. Wielka szkoda, bo bardzo mało brakowało. Zobaczcie, została tylko Zeri na 300 HP. A przez to tracimy win streak przed rundą neutralną. No naprawdę straszna lipa. No ale trudno, nie? Trzeba tutaj lecieć dalej i proszę Państwa, mamy tutaj Daeję, także tutaj kurczę, no znowu ten Miraż się pojawia. Ale no już nie teraz, już nie teraz. Zdecydowaliśmy się na ten augment do ataku, także teraz byłby ten Miraż po prostu bezsensowny, bezsensowny totalnie, bo nie mielibyśmy żadnych tutaj szybkostrzelnych, którzy by z tego korzystali. Dobra, mamy pancerzyk, nie jest źle. Kolejny pancerzyk? Kurde, rękawiczka. Ojojoj, moi drodzy, to takie kurcze słabe, słabe rzeczy. Wiecie co? Może ja bym sobie tego Gravesa w sumie tutaj dostawił i on byłby już item holderem na te itemki na Ksaję, tylko teraz. Co by tutaj zrobić? Infinity? Dobra, wiecie co? Niech będzie coś takiego. Tu możemy zrobić takie coś. No i dobra, niech będzie tak. Jakoś to wygląda. Zobaczmy, jak to będzie działało. No ale potrzebujemy tą Ksaję, no i potrzebujemy wbijać cały, cały, cały czas levele. Kurczę, przydałby się w ogóle też upgrade tego Varusa, bo on na pierwszym levelu jest teraz, zauważyłem. Straszna lipa pod tym względem. No ale dobra, zobaczymy, jak tutaj gierka się potoczy, może coś nam tutaj dropnie. Dobra, tutaj na szczęście Idas użył swojej umiejętności, co nam bardzo pomaga, bo ładuje nam troszeczkę HP. Tylko że są, ojojoj. Dawaj Idas, przetrwasz to. No nie, kurde, Idas, ty złamasie, nie przetrwałeś tego. No ale dobra, nieważne. Ostatni augment, uwaga, co to będzie. Pojemnik na złom, brylantowy lotos. O, ho, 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 ho. A czy to ma ograniczenie? Nie, to nie ma ograniczenia, tylko że... Ha. Nie no.
Wiecie co? Rolnąć czy nie rolnąć? Czy może pojemnik na złom? Rolnijmy. I co my tutaj mamy? Emblemat nawałnicy. Albo zbrojownia Orna. O, 150 punktów zdrowia i 30 pancerza. Nawałnica. Wiecie co? Weźmy ten emblemat nawałnicy. Później wywalimy sobie tego Gravesa i nawałnicę sobie cały czas zostawimy aktywną dzięki temu i będziemy mogli zamiast tej jednostki aktywującej nawałnicę zagrać po prostu coś innego. Najprawdopodobniej po prostu tego Hecarima. Także dobra, zobaczmy, jak sobie tutaj poradzimy. Gramy na Olafa pod Asasyna, co ciekawe. Zobaczmy w ogóle, jakie dokładnie tutaj cechy są aktywowane. 4 wojowników, 4 osiłków, 2 zabójców, 2 łuskobójców. I moi drodzy, my dostajemy w pizdę. My mamy 51 HP. Tutaj, kurczę, robi się dość gorąco i dość nieciekawie. No ale niedługo już 8. level będzie na naszym koncie, także powinno być w porządalku. No już w następnej rundzie, także lecimy do kolejnej walki. No i dobra, zobaczmy, czy przerwiemy nasz lose streak, czy nadal niestety będziemy tak samo jak wcześniej dostawać w dupę po prostu. Kurczę, no mam nadzieję, że gdzieś tutaj niedługo zaczniemy wygrywać, bo no gierka zaczyna nam się psuć i to bardzo psuć. No ale na 8. levelu myślę, że się ustabilizujemy, zrobimy jakąś rolkę, no i wtedy po prostu gdzieś ta Xayah musi się nam trafić. Przede wszystkim właśnie ta Xayah. Z tej karuzelki będę celował w łuk po prostu, żeby zrobić emblemat z tego szybkostrzelnego, że tutaj byśmy mogli zrobić koronę taktyka. Ale ktoś pewnie się na to skusi, co? Czy się nie skusi? Skusił się ten gościu, a teraz dopiero jesteśmy wypuszczeni. No dobra. To biorę ten łuk. Tam była jeszcze Xayah. Też się nad tym chwilę zastanawiałem, ale finalnie wydaje mi się, że emblemat szybkostrzelnego będzie spoko i damy sobie to może na tego Gravesa w sumie już teraz, zeslamujemy to. No to będzie w porządku. A finalnie na kogo byśmy chcieli dać ten emblemat? Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem, jeszcze nad tym pomyślimy. Dobra, no to zróbmy sobie to tak jak mówiłem. Cyk, cyk. Teraz możemy dorzucić sobie tego. Ty, a w sumie on jest skrzydłem gniewu, to nam Hecarim nie będzie potrzebny. Dobra, to szukamy Xai. O fuck, jest Ao Shin. Nawałnica, co nie?
<laughs> Jest Varus. Jest kolejny Ao Shin. O fuck, jak my tutaj będziemy mieli go na drugim poziomie, no to będzie przecież przepotężnie. Ale gdzie jest Xayah? Cholera, nie ma Xai nigdzie. To mnie martwi i to bardzo. Wiecie co, dobra, to sprzedajmy i zostawmy sobie jakąkolwiek ekonomię naszej drużynie. Ty, no ale, o, dobra. Miałem nadzieję po prostu, że nasza Leona padnie, bo ona nam stakuje ten item po prostu, z którego dostaniemy... Ej, właśnie my dostaniemy Champion Duplikator, ty, to możemy zagrać tego Ao Shina. Tylko że my nie mamy itemów pod niego, to jest problem, nie? To jest problem i to duży. Dobra, gdzie jest Xayah? Come on. No musi gdzieś tu być. Kurde, bez przesady, żeby Xayah nam się nie mogła trafić. Na 8. poziomie jest Rakan, jest Graves jakiś, okej. Ale gdzie jest Xayah? Jest Graves na drugi nawet. Dobra, jest Xayah.
Znajduję słabe punkty.
To dostawiamy sobie coś takiego. Cyk, cyk. I teraz emblemat szybkostrzelnego na kogo pójdzie. Emblemat szybkostrzelnego, czekajcie, nawałnica i szybkostrzelny, dobra, niech będzie tutaj. I teraz mamy 35% dodatkowego attack speeda, także mam nadzieję, że nieco się odkujemy. Tego Ao Shina sprzedajmy. I chciałbym dorzucić jeszcze tego Brauma, co aktywowałoby nam czwartego strażnika. To na pewno by było dobre, jakby nie patrzeć. Kurczę, Leona by jeszcze raz zginęła i by nam już ten itemek wykluła, że tak powiem, a tak to niestety nam się nie udało. No ale z drugiej strony też musieliśmy się ustabilizować, nie mogliśmy dłużej czekać, no bo robi się groźnie po prostu. Dobra, teraz chciałbym jakiś Guinsoo może, gdybym tutaj wylosował gdzieś, to by było super. Coś na Ksaję, coś fajnego na Ksaję. No halo. Dobra, jest Guinsoo. Dobra, weźmy taki zestaw itemków. Mamy dużo, dużo AP tutaj z tych itemów. I to na kogo by poszło? Na kogo by to poszło? Co, czekajcie, może zróbmy coś takiego, niech ta jeszcze raz zginie. To dajemy tutaj i teraz może po prostu na Ezreala. Kto robi dużo AP obrażeń? No ten Ezreal właśnie sporo robi. Poza nim w sumie nikt nie robi AP obrażeń za bardzo. Dobra, to zróbmy tak. Dajmy to po prostu na naszego Ezrealka. Niech on sobie stoi tutaj. No i spoko. I co? I na 9. levelu byśmy sobie dorzucili tego Brauma. Tylko że czy my wbijemy 9. level? No to będzie bardzo ciężko. Raczej bym tutaj może wywalił tego Idasa i wtedy dostawił Zaka i tego Brauma. Dobra, można nad tym pomyśleć. Można nad tym pomyśleć. Mamy diamentowe dłonie.
Także elegancko. Dajmy sobie to może tutaj, niech będzie. To daje mu 20 mocy umiejętności, także w sumie też spoko. Na pewno fajnie sobie z tego skorzysta. No i proszę bardzo, ty, Ezreal, drugi carry, 4000 obrażeń. Elegancko, moi drodzy, elegancko, to dobrze wygląda. Bardzo dobrze to wygląda. No i mamy też czempion duplikator, także fajnie. I w sumie mamy już 56 golda, także niewykluczone, że rzeczywiście uda nam się tą ekonomię tutaj zrobić i wbić ten level. Zobaczmy, na kogo możemy grać. Ojojoj, tutaj mamy Zefira, także trzeba się przestawić. To zdecydowanie trzeba tutaj się na to przygotować. Zróbmy sobie może coś takiego po prostu. Cyk. No i dobra. Ale i tak nie graliśmy do tego typa. Co gorsza, skaczą na nas ci zabójcy, także to jest też bardzo zła informacja dla nas. Na szczęście mamy tutaj tego Rakana, który dał CCK, ale niestety nasza Xayah długo nie wytrwała. Mam nadzieję, że może Ezreal coś tutaj dobije. Come on, come on. Ojejku, ten frontline, tutaj dużo, dużo więcej nam potrzeba. Cholera. Ile HP mamy? 9. Dobra, nie, nie, nie. Moi drodzy, nie możemy czekać. Zdecydowanie nie możemy czekać, musimy tutaj rolować. Ja już nawet teraz może zacznę sobie rolować. Jest Xayah, także super, biorę ją zdecydowanie, tak. No i... Dobra, jest to, jest to. Jeszcze jakiegoś strażnika by się przydało tutaj zdobyć. Kurde, nie ma nic, nie ma nic, nie widzę. Nie wiem, czy nie pomijam przypadkiem. Kolejny Rakan. Dobra, jest ten. No kurde, dawaj mi strażnika. Jest strażnik. Szybko. Dobra, udało się. Udało się, udało się, udało się. Tylko teraz kto będzie naszym głównym strażnikiem? Niech będzie ten Braum może. Niestety zostaliśmy trafieni tym Zefirem. I kurde, ta Nilah, ona nam znowu wyeliminuje tą Ksaję naszą. Cholera jasna. 9 HP ja mam. Jak ja tutaj przegram, to odpadam. I chyba odpadam. Za późno. Za późno trafił nam się kolejny strażnik. No niestety, moi drodzy, kończy się to dla nas ósmym miejscem najprawdopodobniej. Ja, no jedną walkę dłużej bym wygrał. Niestety, moi drodzy. Mam nadzieję, że wy macie na rankedach nieco więcej szczęścia niż ja teraz. Życzę wam powodzenia, miłego dnia. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Elo!